Mam ten vibe, co? Pora obudzić ten pierdolony kraj. I nie chodzi tu o hajs, dokładnie tak. Chodzi o styl, który siedzi w nas, dlatego wiesz, że mam ten vibe, co? Pora obudzić ten pierdolony kraj. I nie chodzi tu o hajs, chodzi o styl, który siedzi w nas. Co? Najwyższa pora zbudzić kraj, który mamy w rękach. Dzwoni budzik, ale kurwa nie ma opcji drzemka. Wielu MC będzie mówić ci, że ma potencjał, lecz więcej do powiedzenia ma niż sztuczna szczęka. Jak mnie nie znasz, to odpal moją mordę na zdjęciu. Kładę zwrotki lepiej niż Pęga Wrona w Okęciu. Rapsy innych to jakbyś palił joya na pięciu. Mój to dawka, po której tutaj skonasz na miejscu, wiesz? Wbijam na scenę tak jak na rynek frugo. Teraz możesz być pewien, jak na winę to grubo. Jestem gnojem, bo na tej scenie gram tu niedługo. Nadeszły najgorsze czasy dla tych, co mnie nie lubią. Dla tych, którzy są ze mną, wkładam serce w ten wokal, bo to oni, a nie hajs, tutaj dali mi kopa. To nie flota, lecz fani są tu miarą sukcesu. Masz tu młodego kota, co ma łeb do biznesu. Mam ten vibe, co? Pora obudzić ten pierdolony kraj. I nie chodzi tu o hajs, dokładnie tak. Chodzi o styl, który siedzi w nas, dlatego wiesz, że mam ten vibe, co? Pora obudzić ten pierdolony kraj. I nie chodzi tu o hajs, chodzi o styl, który siedzi w nas. <clears throat> Najwyższa pora zbudzić kraj, dam mu więcej mocy. Niech ten vibe porywa serca od południa do północy. Wiem, że jestem w stanie jeszcze cię zaskoczyć. To jest coś, czego nie było, więc spójrzmy prawdzie w oczy. Ja plus takie bity to jest mega forma. Słowa same się składają pod to w mega zorda. Wiesz, bawię się muzyką jak narzekasz morda. Weź, wyłącz i nie słuchaj i nie strzegaj, dobra? Pora zmienić program, rap tu robi za pilot, ale media to baterie, więc się robi nie
No go, ja idziemy.
No ci szybko, bo ci od tyłu już są.
Nawet nie widzę.
Dostał dwa.
Dostał dwa.
Dobrze.
Dobrze.
Teraz są na tyle ci dwaj?
Dobrze.
Jest!
Jest! Jest! Wygraliśmy finał!
Ten vibe, co? Pora obudzić ten pierdolony kraj. I nie chodzi tu o hajs, chodzi o styl, który siedzi w nas. Wiesz, najwyższa pora zbudzić kraj, wyjść na grubo z głową. Widzisz, mam 20 lat, rap dam mu drugą młodość. Ty możesz mnie nie lubić, ale wiesz, że jestem sobą. Nie zmieni mnie ten fame, ziomuś, daję ci słowo.
Ludzie w moim wieku dzięki mnie dziś mają wiarę, że nawet w dzisiejszych czasach można wykorzystać talent, więc to jest sygnałem dla gówniarzy na tej scenie, że z rapem teraz wchodzi na nią drugie pokolenie, wiesz? Druga fala, ten rap co napierdala. Pod sceną łap w górze jest las, to pełna sala. I kiedy wciskam gaz, ten świat zostaje w tyle. Hejterzy chcą zniszczyć nas.